Tak, żarówki, kurwa, żarówki. Miała być alejka 34. Jest 33. A jest 35. Kurwa, dziura. No 34 nie ma, no. No ja prędzej się posram, niż znajdę ten osram. No to jest. Nie wiem. O, panie! Panie, chodź, pan tu pracujesz?
No tak.
No. To się bardzo dobrze składa, bo nie chciałbym dać w mordę komuś znowu, tylko dlatego, że założył niebieską koszulkę. Dobra, panie, mów pan mi. Mamy kontakt? Bo coś chyba było tam.
Nie, bo po prostu, no nic, no, po prostu tak mnie pan zaskoczył. Rzadko...
Do toalety pan się śpieszył, rozumiem. I taki pan spięty teraz. Dobra, to później. Alejka 34 gdzie jest?
Tam. <laughs>
A, takie jaja. <laughs> No. Dobra, to jak pan już jesteś, to mów pan jeszcze, gdzie znajdę takie, coś jest takie, jak się robi tak, taki ten i jak się do tego robi tak, potem takie w ten w to i na ten tego. Tak.
A, chce pan coś powiesić?
No przecież mówię.
To wie pan co, to przykro mi, to ja nie pomogę, bo ja jestem z działu pokrycia dachowe.
To się dobrze składa, bo zaraz dostaniesz w papę. No.
Dobra, kołki rozporowe są na tym dziale.
Mów. Przecież nie będę nic rozpierał kołku. Tylko wieszał obraz, tak?
Proszę pana, tak się nazywa ten tego, co pan chce, br, br, tam, tam.
A, takie jaja. A widzisz pan.
Dobra, wie pan co, pomogę panu, podejdźmy. Jaką pan ma ścianę?
No białą, no.
Inaczej, z czego pan ma ścianę?
Z kredytu.
Czy to jest karton, czy gips? Karton, gips, czy materiał stały?
To drugie, stały, tak. Bo jak kupiłem mieszkanie, to już wszystkie ściany stały. To jest to.
Dobra, inaczej. Jak pan puka w tę ścianę, to co pan słyszy?
Choć sąsiad męża nie ma. No.
Dobra. Jak pan puka, to słychać takie puk, puk, czy takie puk, puk?
Proszę pana, jak ja pukam, to słychać takie
No to raczej ściana jest wypełniona, także polecam szybki montaż.
No jasne, że szybki. Ja nie będę się z tym pierdzielił cały dzień, panie, tylko weź mi powiedz, gdzie znajdę ten taki.
No to musi pan mi podać fikołka.
Przewrót w przód taki.
Co?
No takiego znam fikołka.
Dobra, inaczej. Czy na tym będzie wisiało coś ciężkiego?
Bardzo, bardzo ciężkiego, bo tam chcemy powiesić teściową. Znaczy, zdjęcie teściowej, no. Chociaż nie pogardziłbym. Ale no, tam żona się uparła, wie pan, no, jakieś zdjęcie takie wspólne, rodzinne z jej urodzin. Po co to w ogóle wieszać? <laughs> Ja tam jak stypę, to bym se powiesił, ale to żona się uparła, no nie.
Dobra. Dobra. Niech pan mi poda fi pana kołka.
Mojego kołka?
Pana kołka. 10 czy 12?
16.
Dobra.
I pół. <clears throat>
Wie pan co, to już trzeba myśleć o pręcie gwintowanym. Także tam leżą szesnastki i koniecznie bardzo dobra rada, musi pan dobrać do tego dobrą kotwę chemiczną.
O, przepraszam pana bardzo.
Tak? <laughs> Tak? Słucham.
Bo ja kompletnie jestem tutaj taka zagubiona. Nie wiem, co wybrać, a pan to pewnie się zna, jak to mężczyzna.
Proszę pani. <laughs> No oczywiście, że się znam. <laughs> Powiem pani, że tak szczerze, że nawet w tym sklepie tutaj wszyscy mogliby się ode mnie uczyć. <laughs> No tak nieskromnie mówiąc, na świecie nie ma zbyt wielu ludzi dużo mądrzejszych ode mnie, <laughs> także... To znaczy jest jeden, ale to akurat debil. <clears throat>
Świetnie się składa, bo ja chciałabym powiesić w sypialni ramę z obrazem.
A duża ta teściowa?
Słucham? Nie, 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 nie. Mój akt. Nago w rzepaku.
I się zrobiło 17. Dobra. Dobra, czyli jest rama z tym, z rzepakiem. Dobra, niech mi pani powie, pomogę, to ile tej margaryny?
<laughs> Żartuje pan sobie pewnie.
A, <laughs> nie, tak, przepraszam. Dobra, już. A, ten akt. Jak pani ma ten akt, to tam w nim na pewno jest jakiś otwór. I w ten otwór należy włożyć prącie gwintowane.
Nie bardzo rozumiem.
Właśnie ja też nie.
Nie.
Dobra, jaką pani ma ścianę?
Białą.
Proszę pani, proszę pani. Ja mówię o materiale. W sensie, że bardziej interesuje mnie, jaki pani wydaje dźwięk przy pukaniu. Inaczej, bo nie, musi pani mi po prostu zrobić salto.
Teraz?
Określić salto.
A.
Nie, określić cięciwe salta. Fikołka! Określić średnicę fikołka.
Boże, ja nie mam kompletnie zielonego pojęcia, o czym pan mówi.
Proszę pani, no bo to są tematy dla profesjonalistów, no, <laughs> takich jak ja. <laughs> Także dobrze, no to proszę pani, niech mi pani powie, czy ta ściana to jest czymś wypełniona?
Czym?
Czym? Czym? Czymkolwiek.
To jak nas sąsiad ostatnio z góry zalał, to pewnie wodą.
O! Bardzo dobrze, bardzo dobrze się składa, bo to jest właśnie ten przykład, w którym możemy użyć kotwicy fizycznej.
Naprawdę?
Także ma pani w domu jakieś narzędzia?
Nie wiem, bo to jest w ogóle mieszkanie mojego chłopaka, także jego trzeba by się było pytać.
Chłopaka? Ale to jest jakiś taki stały związek, czy bardziej karton gips?
O, przepraszam pana bardzo, przepraszam. Pozwoli pan na chwileczkę, bo nie potrzebujemy pomocy po prostu.
A, słucham.
Ale nie, ten pan nie pomoże, ten pan jest z innego działu. Do widzenia.
Nie, nie, ale może pomoże jednak, no pracuję tutaj przecież, prawda?
Słucham panią.
To tak, my potrzebujemy cięciwe salta do kotwicy fizycznej.
Słucham?
Cięciwa salta do kotwicy fizycznej.
<laughs> Chyba...
Nie macie takich rzeczy?
No nie, chyba ktoś pani coś bardzo źle wytłumaczył. To...
Ding dong! Pracownik działu pokrycia dachy i Niebieskie patałachy. Proszony jest do kasy numer 7. Ding dong.
Pan.
Przepraszam, tak. <laughs> A to dziwne, bo mamy 6 kas.
Takie jaja. <laughs> No, także tego. <clears throat> Tak się składa, że wie pani co, ja mam ze sobą taki ten z tymi tymi do tego tego. Także mogę pani zaproponować bardzo wolny montaż. A że lubię popatrzeć na niezłą sztukę, to chętnie zerknę na ten pani akt, no i na pani nagie ciało na nim, <laughs> tak, także.
Nie, nie, ja jestem tylko autorką tego aktu, a uwieczniony jest na nim mój chłopak. Także jak pan chce, no to proszę patrzeć.
A, takie jaja.